Już jest Lewandowski, troszkę złe przyjęcie, spychany przez tam Abidala. I Francuz. Agresywnie Polacy, odzyskujemy piłkę, no takiej gry się spodziewamy. Czeka Sagna na podanie. Zamyka akcję z prawej strony. N'Zogbia. N'Zogbia! To będzie bramka samobójcza Jodłowca.
Szkoda, naprawdę szkoda, bo ten początek był bardzo obiecujący i tracimy bramkę właściwie z pierwszej takiej, nawet trudno to nazwać sytuacji, czy w strzeleniu piłki w nasze pole karne. Francuzi bardzo dobrze rozegrali piłkę z lewej strony na prawą. Wcześniej robili to już dwukrotnie, ale był spalony.
Cała sytuacja jeszcze raz powtórka. Nie wiem tylko, dlaczego Jodłowiec złożył się do oddania, do wybicia tej piłki, prawda? Bo zaskoczył kompletnie, niemal położył przy tym uderzeniu tej piłki Wojtka Szczęsnego.
No, zwykle w takich sytuacjach obrońca chwilę wcześniej.